Przyszedłem tutaj z niepokojem pewnym, czy można w ogóle cokolwiek od siebie powiedzieć.
Dwóch mężczyzn pije wino, to natychmiast rozwiązują wszystkie problemy światowe. Wszystkie.
Myśmy się zaprzyjaźnili.
I do tej brudnej wody się wrzucało butelki Johnny Walkera.
A ponieważ byłem przewodniczącym internatu, to miałem klucze do każdego pokoju.
Zamieszkałem u takiej koleżanki z Poznania, która...
Nie pójdę na kompromis. Powiem to, co mi w życiu gra i jak się czuję.
Pochodzę z Gdyni, a jak wiecie, w Gdyni bardzo dużo Kaszubów, a kto to są Kaszubi? To są górale, górale, którzy się spóźnili na Batorego.
I zrzucili się i tam nawet nie pamiętam, dla nas, żebyśmy mieli na bilety.
Niech żyje przyjaźń polsko-francuska.
Tak.
Wsparcie międzynarodowe.
Myśmy uczyli jej ich miłości francuskiej.
Tak.
<laughs>